Cześć!
Rom P L L.
Nie.
P V P, chodźcie na Rom P V P.
Jestem... Cześć, ja jestem Luzak i dzisiaj... W dupę jeżdżę. I dzisiaj nagrę...
Chodźcie na Rom P V P.
Dobre. Rom... P V P. Enter. Ja jestem na jakimś P V P.
O, cześć.
E.
O, brawo ja. Nie zauważyłem.
O, nie ma mnie. E?
Zauważyłem, że podłogi nie ma.
Ej, zaczyna, zaczynamy.
Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
Stasiu, zaczynamy nagrywać.
Ja już zacząłem.
No kto do nas dzwoni?
Ja nie wiem. Nie ma mnie.
Dobra, zacząłeś?
No.
No to zrób znowu, bo są głupie pytania. To kto do mnie dzwoni?
No, kto do mnie dzwoni?
Oliwier.
Piszę sobie nie przeszkadzać.
No, dobra. Nie patrzcie na nazwę.
Dzwoni...
No, nie przeszkadzać.
Ja nie, ja mam, ja mam, nie, ja mam niewidoczny.
Dobra.
R, O, on. Czekajcie na mnie! P V P.
Ej, Stasiu, zacznij od nowa.
Ej, no pamięć mi zniknie. No cześć, ja jestem Luzak i dzisiaj ze mną jest.
Pycyfy!
I nie tylko.
No już.
O!
Jestem, jestem hamem synaka.
W dupę spadłem.
Nie lu... Żyj!
Eee, nie żyję.
Nie mocy.
Ja już nie umrę, znaczy nie wstanę. O, jestem znowu. No czemu ten Kacper ma jakiś fajny nóż? Ma jakąś kosę. Ech, mam tylko wyluzę.
Staś? Ej, akceptuj, Stasiu!
O, w dupę! Y, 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 ło, w dupę! Ale żem podskoczył. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem sam? O! Wywaliło mnie z mapy. Nie żyję.
Nagle tu chodzi.
Gdzie ja jestem? Jak się to przycisza? Ustawienia? Y, y, nie. Y, ja wszystko wyłączę, włączać. Wyłącz dźwięk, wyłącz. No i o wiele lepiej.
To jest tutaj.
A! Y, gdzie Serek?
Na górze.
Umarłem.
O.
Ożyw Stasia.
Umarłem.
Brawo.
Nie, nie, nie ma za co.
Nie mam tej mocy.
A miałeś?
Bo nie mam już.
A czemu nie masz?
Bo mam go tyła.
A jak się zmienia moce?
O, nareszcie jestem, dobra.
Tu.
Co?
Tu.
Powiedz jak.
A tam, a tam Kacper lata, jak łopata.
O ma...
No.
Najgorsza mapa, ja tego nie umiem.
Ja też nie umiem. U, skaczę jak w dupę. Czekaj. U, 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 walę przycisk.
Tartaja pokusa.
Kapi, jak ty to robisz?
Musisz walić wszystkie przyciski. No kur... Ups.
A ja na was zaczekałem.
W mordę jeżdżę. Zwalona mapa. U, u, u.
Stasiu, napisz ukośnik mord.
Y, y, y. Ukośnik mord. Już? Nie ma mnie?
Brawo.
Czekaj. Bawię się.
Kula! Walnij kulą! To czarne. Znaczy to...
A co to jest za moc, Kapi?
Nie ma
Pisz...
A ma, ej, ma zmniejszanie.
mnie.
Wow.
Nie ma mnie.
Nie pisz morta.
Dobra, nie piszę.
Staś. Nie pisz na następny raz.
Dobra, nie piszę.
Jak napiszę morta, to go nie możesz ożywić.
Chyba napisałem.
Ta mapa jest banalna.
O, kto? Dobra, poczekaj.
Nie pisz
Czemu?
Zniknąłem.
morta! Nie pisz morta!
Zniknąłem.
To nie pisz morta.
To jest dziwne. Czekaj. Mord.
Mówię ci, żebyś nie pisał.
Dobrze, nie piszę.
Tylko spamisz.
Czekaj. Mord.
Da.
Zniknąłem.
Nie martw się, Stasiu.
Czekaj. Dam ci balona. Dam ci balona, chodź tu. No, byłem szamanem. A inaczej szatanem.
Stasiu, nie pisz morta, bo cię zabiję.
Dobra, nie piszę. Y, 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 y. Ja potańczę.
Brawo. Widzę, że umiesz odróżniać strony.
Ej, kurde.
O. Nie, nie, nie!
Ja sobie ślicznie tańczyłem, a wy mi przeszkadzacie w dancingu.
Nie!
Nie! Kasper jest zły! Nie! Uuu, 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 nie tańcz!
Zamorduję was wszystkich.
Nie tańcz!
Ej, patrzcie, patrzcie! Ktoś będzie płakał.
Nie tańcz, nie tańcz, nie tańcz!
Musisz jeszcze raz.
Ukośnik mord. Dziękuję.
No właśnie. Dobry pomysł.
O, mój brat przyszedł. Wpisz ukośnik mord. No, pojawiłem się na mapie.
No i... Kapidajszar.
Taka trudna mapa. Stop!
Pepe? No kto we mnie strzela?
Ciu! Bo widzisz, Stasiu jest od ciebie lepszy
A...
A czemu nie będę A, Gawio?
w spinach.
No, jak tam, Stasiu, wchodzisz?
A bo nagrywam?
A zresztą zrobię to inaczej.
Ty, fajny serek mam.
A ja
No kto tam odwala? No i nie mogę wyjść,
Kurde, szatan.
nie wiem, jak Stasiu potem to robi.
bo jestem e, koksem, no i nie, i nie mogę teraz już wejść.
Bo to jest głupie, chodź tu, pójdziesz górą. Pójdziesz górą, przyczepię ci balona.
Dajcie mi balona!
Zobacz, jaką jestem...
Dajcie mi ba-
Popchnij mnie!
balona mi w dupę dajcie!
<laughs>
Czy tylko ja żyję? O!
Dlaczego?
Y, czekaj. Nie, wygrałem. Kurde. No, no, o, jestem szam- szatanem, znaczy szamanem. Jak się lata?
Nie da się, masz za niski level.
Zgiń.
Ktoś do mnie dzwoni Z W.
Walnę się. Ła.
Z W.
E, chcę latać. Jak się lata?
Nie masz takiej mocy.
A to ja strzelam na dół. Puf.
Tylko jeden, jako dziecko potrafiłaś pół blachy na poczekaniu urąbać.
E, balonik.
Jej! Mój balon! Nie, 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 nie.
No skrzyneczka dla was, proszę.
Daj balona!
Okej. Poczekaj tu. Chodź tu. Balonik.
Halo, jestem.
Pra- Kacper, prawie weszłem po tym drewnie.
Balonik.
Brawo.
Balonik. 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 Ja też chcę serek.
Daj balona!
Daj balonik.
E, dobra, poczekaj. Czekaj. Szukam. O, jest balonik. E, no gdzie mnie cofa? Kosa, chodź tu. O, dobrze, tu, no. Proszę. Taki fajny balonik dla ciebie.
Jak coś do picia?
No.
Nie, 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 mój, mój, mój.
Ja nie szukam piłki, znaczy sera. W dupie. Nie mówię brzydko. Czekajcie, ja sobie serek zrobię. No nie, chciałem serek zebrać.
Jak poszło?
Yy, daj tu beczkę. Dzięki. No nie. Yy, yy, a ja?
A. Ciekawe, co tam jest.
Balon!
Może się tak odbije.
We are the champions, my friend.
Po co ty tam weszłeś?
Jakby co to w środku, jakby co to w środku kubka jest trampolina, ale okej.
No w dupę! No dobra, ja nie wiedziałem. Nie, nie, nie trzeba tego.
Balon!
Baluni!
Widzicie? O.
O, e, nie ma Kacpra. A właśnie, nie przywitałeś się Kacperem.
Nie ma. Jest. Co?
Czemu się nie przywitałeś?
Bo ja jestem debilem.
Odcinek trwa już dziesięć minut, a się jeszcze nie przywitałeś.
Dobra, kończymy.
To, no to cześć, nara.
E, no to na razie.
No to do widzenia.